Jak powiedział jeden z naszych narodowych wieszczy, niechaj narodowie wżdy postronni znają, iż Polacy nie gęsi, iż swój język mają. To niechaj wszyscy w Cities Skylines wiedzą, iż to na YouTube Polacy swoich twórców mają. Tą przerobioną słynną frazą Mikołaja Reja autor zwracał uwagę na naszą ojczystą twórczość. I w Cities Skylines jest podobnie, również w niej mamy własnych twórców. Dlatego teraz czas na przedstawienie Wam największe polskie legendy Cities Skylines, którzy najbardziej wyróżnili się swoim unikalnym stylem. Może któregoś dnia ja lub ktoś inny zdominuje tą część YouTube'a. A teraz wracamy do listy. Listę zaczynamy od Dzbana. Dokładnie Błażeja Dzbana, zwanego również jako Nerdownia. Błażej jest wielkim miłośnikiem gier strategicznych, zwłaszcza gatunku City Builder. W samym Cities Skylines ma ponad dziesięć tysięcy godzin. W ciągu ponad dziesięcioletniej działalności na YouTube jego kanał ma ponad pięć tysięcy subskrypcji i skupia się na gameplayach oraz streamach. Następną osobą na liście jest fancity, który tworzy filmy ze Cities Skylines od dwa tysiące dwudziestego roku. Na swoim kanale prowadzi różne gameplaye oraz, e, wyzwania. Do tego momentu zrobił siedem, e, serii z budowy miast. Jego kanał ma ponad dwadzieścia pięć tysięcy subskrypcji, a jego najpopularniejsze filmy osiągają średnio ponad dwadzieścia tysięcy wyświetleń. Trzecią osobą na liście jest Blunix. Ta osoba wybiła się wśród polskich city builderów w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy zrobił film o ściekach. Od tego czasu jest jednym z najszybciej rozwijających się, e, kanałów Cities Skylines, że obecnie ma prawie siedemdziesiąt tysięcy subskrypcji, a jego najpopularniejsze filmy mają ponad sto tysięcy wyświetleń. Na kanale prowadzi gameplaye, nie tylko ze Cities Skylines oraz różne wyzwania, czego najbardziej znana to Pogromca Korków, gdzie mi się udało wysłać dwa miasta do naprawy. Numerem dwa jest Docentus. Ten twórca skupia się na budowaniu budynków, miast i pojazdów. Zgromadził prawie siedemdziesiąt trzy tysiące subskrybentów, lecz niestety od ponad czterech lat nie wrzuca żadnych filmów na kanale. Obawiam się, że z czasem zostanie zapomniany. Jeśli nie oglądasz Cities Skylines od premiery gry, to nie powinien się zdziwić, że listę wygrywa Avalkiz. Ten twórca w ciągu dziesięciu lat zrobił dziesięć różnych serii z budowy miast. W szczególności znany jest z mówienia słów rondo, jajondo i parkingi. Jego kanał zgromadził około sto pięćdziesiąt tysięcy subskrybentów. Przez około dwa lata nie wrzucił żadnych filmów na kanał. Od, y, niedawna wrócił na YouTube i być może wróci do Cities Skylines.
Na końcu chciałbym wyróżnić jeszcze jednego twórcę, a mianowicie Huśka. Huśkowi udało się zgromadzić ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy subskrybentów i regularnie nagrywa filmy Cities Skylines z dość niskimi wyświetleniami. Tak się prezentują nasi polscy city builderzy w Cities Skylines. Jak wspomniałem na początku, każdy z nich wyróżnia się unikalnym stylem gry, do których wykorzystują olbrzymie ilości modów. W moim filmie o modach do gry, gry przedstawiłem najpopularniejsze mody, które najbardziej zmieniają rozgrywkę. Sprawdź i wypróbuj je, a może dzięki nim rozwiniesz y, swój własny styl w grze. A jeśli zastanawiasz się, którzy twórcy są najpopularniejsi w grze, to polecam zobaczyć film o najlepszych twórcach Cities Skylines, bo większość z nich to prawdziwi profesjonaliści.